W celu ustawienia czasu, po jakim ma się zamknąć automatycznie brama, należy wcisnąć i przytrzymać przycisk P, aż pojawi się na wyświetlaczu wartość P1. Następnie strzałką góra należy wybrać wartość P4 i ponownie wcisnąć przycisk P. Na wyświetlaczu pojawi się wartość B0. Oznacza to, że funkcja jest wyłączona. Aby ją aktywować, należy przyciskiem strzałka góra ustawić wartość między B1 a B9, co odpowiada czasowi od 1 do 9 minut. Dokonane ustawienia potwierdzamy przyciskiem P. Po upływie wcześniej ustawionego czasu na napędzie zacznie mrugać światło, sygnalizując aktywowanie procedury automatycznego zamykania się bramy. Z chwilą całkowitego zamknięcia się bramy światło na napędzie zgaśnie.